Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. Jezuici, nauka i nauczanie, sztuka, kultura, duchowość. Pod ramką napis Serock 6-8 lipca 2022 roku. Na ekranie prelegent ojciec profesor dr habilitowany Paweł Bieś, Akademia Ignatianum w Krakowie. Tytuł prelekcji: Nauczyciele, wychowawcy, organizatorzy oświaty. O pedagogicznym wymiarze jezuickich posług z przełomu XVI i XVII wieku na przykładzie Piotra Skargi, Jakuba Wujka i świętego Andrzeja Boboli.
Zastanawiałem się nad tym, co by było taką adekwatną treścią, o czym można by było powiedzieć na konferencji specjalistów, bo większość z Państwa to po prostu specjaliści, co tu dużo mówić. I pomyślałem, że ciekawie byłoby spojrzeć na tą edukacyjny wymiar działalności jezuitów w konkretnych trzech biogramach, w konkretnych trzech biografiach. Wybrałem tych jezuitów nieprzypadkowo. Przypada, jak mi to przypomniał organizator, w tym roku przypadają trzy rocznice śmierci. 425. rocznica śmierci Jakuba Wujka, 410. rocznica śmierci Piotra Skargi i 365. rocznica śmierci Andrzeja Boboli. Oprócz tej okazji, rocznicy śmierci, są to na pewno takie postaci, które wpisały się w kulturę polską, są w niej obecne i dla rozumienia tożsamości narodowej no trudno by było od nich abstrahować, czy po prostu o nich zapomnieć. Zastanawiałem się, na ile w ich życiu ten wymiar działalności edukacyjnej był ważny, istotny i obecny. Przy małym porównaniu nasuwa się pierwsza kwestia. Zarówno Skarga, jak i Wujek nie byli formowani przez jezuitów. Oni przyszli do Towarzystwa Jezusowego, dołączyli już jako ludzie dojrzali, moglibyśmy powiedzieć uformowani. Czyli ten rys jezuicki, w jaki w nich zaistniał, był związany z nowicjatem, z rekolekcjami, z ćwiczeniami duchownymi, z krótkim okresem stosunkowo, w stosunku do ich życia i wcześniejszej działalności, gdzie tych właśnie cech później ich wyróżniających nabyli w nowicjacie w Rzymie i później na krótkich studiach teologicznych. Ale te studia teologiczne też im dały coś wyjątkowego, do czego później się odwoływali, mianowicie no, znajomość języka greckiego, hebrajskiego. Dla Wujka była to bardzo istotna rzecz.
Ale również znajomość pism ojców Kościoła. W ich późniejszej działalności o tym wspominają, o tym, do tego się odwołują. Jest to bardzo czytelny element. Skarga, zanim został jezuitą, był kierownikiem szkoły parafialnej przy kolegiacie Świętego Jana w Warszawie, był wychowawcą Jana Tęczyńskiego, miał więc już pewne doświadczenie jako nauczyciel, zanim został jezuitą. Jakub Wujek był bakałarzem Akademii Krakowskiej. W swoim takim jednym z listów wspominał, usłyszał o tym, że pojawili się mężowie bardzo uczeni, pobożni, którzy w bardzo krótkim czasie i sami opanowują całą encyklopedię nauk wyzwolonych i innych potrafią nauczyć. I to go skłoniło do tego, żeby przyłączyć się, żeby poznać lepiej, żeby zostać jezuitą. Czyli znowu ten element nauczania, przekazywania wiedzy był gdzieś tam istotnym rysem tego rodzącego się powołania. Skarga po przybyciu do Polski, po powrocie z Rzymu w 1571 roku dociera, jest wysłany do Pułtuska. W różnych jego życiorysach pojawia się informacja, że w tym kolegium pułtuskim był kaznodzieją i wykładowcą. Nie do końca udało mi się ustalić, czy rzeczywiście uczył w Pułtusku. Na pewno głosił <laughs> kazania. Z katalogów wynikałoby, że był takim prefektem sprawy sumienia, czyli gdy były rozważane pewne... Był to rodzaj dokształcenia z teologii moralnej, tak można by było powiedzieć, czyli analizowano różne przypadki, jak spowiednik powinien poprowadzić kogoś, kto zgłasza się z jakąś trudnością. To był jeden z takich elementów formacji stałej wśród jezuitów. Czasem również zapraszano innych księży diecezjalnych, aby w takich kursach, nazwijmy to, uczestniczyli. Więc o tyle można mu przypisać, że w Pułtusku jakąś tam działalność edukacyjną, jako właśnie taki prowadzący te sprawy sumienia, casus conscientiae, czyli sprawę sumienia, mógł, rozstrzyganie kwestii sumienia mógł prowadzić. Natomiast w Pułtusku był bardzo krótko, szybko został wysłany do Jarosławia, żeby z Zofią ze Sprowy Odrowążową powiedzmy, uzgadniać sprawę fundacji w Kolegium Jarosławskim. I tu też możemy widzieć Skargę jako taką osobę, która angażuje się w tworzenie nowych struktur, nowych ośrodków, nowych instytucji oświatowych. Z Zofią ze Zborowy spotkał się jeszcze, zanim wyjechał do Rzymu. Też jak gdyby pod jego wpływem tego, co opowiadał o jezuitach, podjęła ona decyzję, chciała takie kolegium, takie jezuicką szkołę, jezuicki dom ufundować w swoim mieście w Jarosławiu. Sprawy te się bardzo długo ciągnęły. Chodziło o to, żeby z jednej strony zadośćuczynić przepisom i wymogom jezuitów, a z drugiej strony no, też dobrodziejki nie urazić w jej oczekiwaniach. Tutaj podam, jezuici woleliby, żeby to kolegium było raczej w Przemyślu, miasto, prawda, większe, ważniejsze. Dobrodziejka upierała się, że ona chce, żeby to powstało w Jarosławie. W Jarosławiu, przepraszam, w Jarosławiu oczywiście kolegium powstało, bo jakże można by było inaczej. Później powstało jeszcze drugie, ale to już jest dalsza kwestia. Przepraszam za dygresję. Jeśli chodzi o Jakuba Wujka, on również pojawia się w Pułtusku w 1567 roku, czyli jeszcze przed Skargą, i kierował w tym kolegium klasą retoryki. Według informacji odnosił wielki sukces. Retoryka była tą piątą klasą, najwyższą klasą tej szkoły gimnazjalnej, jezuickiej. No i właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, przygotowywała mówców, przygotowywała tych, którzy mieli brać udział w życiu publicznym poprzez występy publiczne. Widać było, że w opinii otoczenia, że Jakub Wujek umiał swoją wiedzę dobrze przekazać, umiał właśnie tych uczniów do tego zadania przysposobić. Także na pewno w okresie bycia w Pułtusku był na pewno nauczycielem. Później został w 1570 roku wysłany do Poznania, aby tam organizować nowe kolegium. Czyli znowu Wujek podejmuje to zadanie bycia organizatorem, zorganizować nową placówkę i w Poznaniu również pełnił funkcję rektora, czyli był odpowiedzialnym z zewnątrz za funkcjonowanie całej instytucji szkolnej. Reprezentował ją na zewnątrz, Troszczył się również o to, co dzieje się w środku. Później został skierowany do Wilna i przez rok pełnił tam funkcję rektora w kolegium. Rok później, w 1578, natomiast został wysłany przez Stefana Batorego do Siedmiogrodu, aby tam zakładać nowe kolegia, tworzyć misje, później wiceprowincje. Zakładał kolegia w Koloszwarze, Alba Julii i Waradynie. Znowu więc realizuje tą misję organizatora oświaty. Wracając do Skargi, ponieważ ich życiorysy tu się troszkę przenikają. Skarga rezyduje w Wilnie od 1573 roku. Nie wykłada na akademii, ale jemu przypisuje się bycie pierwszym rektorem Akademii Wileńskiej po ogłoszeniu przywileju przekształcającego kolegium właśnie w uczelnię z prawami nadawania tytułów. Tu jest takie małe zamieszanie, ponieważ tak naprawdę najwięcej wysiłków w przygotowanie tej akademii położył poprzedni rektor, to znaczy Stanisław Warszewicki. On pisał w tej sprawie, starał się, aby ta akademia mogła powstać, ale został ze względu na swoje talenty dyplomatyczne skierowany w charakterze legata papieskiego do Szwecji na dwór królowej Katarzyny Jagiellonki. Była to misja dyplomatyczna, duszpasterska. W związku z tym dobrze przygotował instytucję, ale już jak gdyby nie wszedł jako rektor w te obowiązki i zastępował go właśnie Piotr Skarga jako wicerektor. Później przez rok właściwym rektorem był Jakub Wujek, ale jeszcze akt nie został do końca wtedy ogłoszony, przywilej papieski nie został ogłoszony. W związku z tym, kiedy znowu Wujek wyjechał do Siedmiogrodu, funkcję najpierw zastępcy, a później rektora zaczął pełnić Piotr Skarga. Tak naprawdę niewiele włożył w to zorganizowanie i funkcjonowanie Akademii Krakowskiej. Jego domeną było pisarstwo, polemika, duszpasterskie kontakty z dworami, z magnaterią, troska, prawda, o to, żeby nowy biskup wileński Jerzy Radziwiłł dobrze się przygotował do swojej funkcji. W związku z tym no, tak naprawdę jako organizator oświaty w tym momencie i w Wilnie, mimo że jest czczony i uważany właśnie za tego pierwszego rektora Akademii Wileńskiej, niewiele włożył wysiłku. Natomiast przy królu Stefanie Batorym otrzymał kolejne ważne zadania, czyli zorganizowanie kolegium jezuickiego w Połocku, później w Rydze i w Dorpacie. Pełniąc obowiązki, pełniąc funkcję rektora Akademii Wileńskiej, równocześnie na wezwanie króla musiał wyjeżdżać do tych miast, aby tam na miejscu dopilnować, żeby te fundacje królewskie mogły zostać zrealizowane. Jak ten czas leci. To jeśli chodzi o Skargę, mamy też prawdopodobieństwo. Wujek Skarga, jeśli chodzi o organizowanie tych nowych kolegiów, Siedmiogród, Inflanty. Natomiast jak to wyglądało z Andrzejem Bobolą? Andrzej Bobola to przykład jezuity, który był formowany i kształtowany zanim wstąpił do Towarzystwa Jezusowego przez jezuitów. Długo wiedziano na pewno, że kształcił się w jakimś kolegium, nie wiadomo było w którym. Ojciec Poplatek w swoim studium o Andrzeju Boboli pisał, że prawdopodobnie była to Akademia Wileńska, wywodził to z tego, że wstąpił do nowicjatu w Wilnie. Natomiast późniejsze badania ojca Natońskiego i ojca Grzebienia, ojca Inglota udowodniły ponad wszelką wątpliwość, że Andrzej Bobola został przyjęty do Sodalicji Mariańskiej w Braunsbergu, czyli w Braniewie, 8 grudnia 1608 roku. Czyli musiał być uczniem tejże szkoły, tego kolegium, skoro jest wpisany do albumu. Na pewno więc swoją edukację szkoły średniej, pięcioletnią, ukończył, zdobył, zrobił w Braniewie. Później, zgodnie ze zwyczajem towarzystwa, został po filozofii wysłany na taką praktykę pedagogiczno-dydaktyczną, czyli przez 2 lata był nauczycielem. W 1616 roku w Braniewie uczył w klasie gramatykalnej, w klasie drugiej.
Była to Braniewo, jak już słyszeliśmy, ogromna szkoła, bardzo wielu uczniów, także jego zadanie nie było łatwe, ale chyba dobrze się z niego wywiązywał. W następnym roku został wysłany do Pułtuska. Także ten Pułtusk nam tu powraca, gdzie był nauczycielem w klasie syntaksy, czyli w trzeciej klasie gramatykalnej. Szkoła w tym czasie liczyła ponad 800 uczniów, także to też no, to był ogromny, ogromny kombinat edukacyjny, tak można by było powiedzieć. Poza praktyką nauczycielską Andrzej Bobola pełnił również funkcję prefekta studiów, czyli znowu jak gdyby odpowiednik kierownika gimnazjum, kierownika szkoły. W Płocku, w Łomży i w Pińsku. Był tam również moderatorem kongregacji mariańskiej. Do jego obowiązków jako prefekta szkoły należał bezpośredni nadzór nad procesem kształcenia, nad właściwym funkcjonowaniem tych klas niższych. Przeglądał i zatwierdzał wszystkie teksty wystąpień publicznych uczniów retoryki, poetyki, klas gramatykalnych, wizytował co 2 tygodnie lekcje, egzaminował kandydatów, przydzielał ich do odpowiednich klas. Przewodniczył także egzaminom końcowym, określając ich daty, wyznaczając nauczycieli do komisji. Troszczył się również zapewne o to, aby nauczyciele i uczniowie mieli dostęp do właściwych podręczników, głównie do gramatyk łacińskich i greckich oraz dzieł analizowanych autorów klasycznych, Cycerona, Wergiliusza i innych. To jeśli chodzi o takie bezpośrednią edukacyjną działalność, bezpośrednie zaangażowanie w szkołę. W przenośnym sensie o Skardze mówi się, że był nauczycielem narodu. Jak tutaj słyszeliśmy z wykładu ojca Tomasza, no jest nim do tej pory, prawda? Poprzez swoje pisma, poprzez to, co pozostawił. Andrzej Bobola niewątpliwie również ma ten walor i ten charakter ze względu na swoją postawę. A wujek, jego wkład do języka polskiego jest absolutnie niezaprzeczalny i wyjątkowy. Bardzo Państwu dziękuję.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce www.iderepublica.pl.